Cześć! Z tej strony MFS. Czekajcie, zamknę drzwi. I popatrzcie, jak się dużo piany zrobiło. Syntetyczne 40. I <laughs> widzicie, jak dużo piany? A teraz spłukuję tą pianę, bo wykrywa, że jest dużo. No nie wiem dlaczego. Chyba dałem dużo proszku i dlatego się tak zrobiło, wytworzyło. A poza tym jest przepełnienie tej pralki. No może chyba nie. No może nie jest przepełnienie, ale może coś tam się... Bo słyszycie, jak tak dziwnie ten kręci bębnem. No, nagrzewa. Ze skwierczeniem tej piany. O, słyszycie? To znaczy, że jest przepełnienie. Nie wiem, czemu tyle dałem. O, <laughs> co tu się stało? Okej, już chyba... No nie wiem, czemu tak pstryka. To nie nagrzeje tego. Syntetyczny. No tak. I 1000 obrotów dodatkowo. I 4 kreski. Na całe, żeby się wyprało dobrze, bo takie kurtki są takie ubrudzone, jak nie wiem. Bardzo zabrudzone. O, widzicie, jak dziwnie to działa.
Dobra, zaraz mi się rozładuje, muszę oszczędzać.